Siemano ludziska, z tej strony Maciexx, a to jest kolejny odcinek z gry Harvest Moon, Friends of Mineral Town. Ym, w ostatnim odcinku już dawaliśmy Drwalowi nasz, naszą paprykę, która nam wyrosła ogółem, więc raczej dzisiaj mu nic nie będę dawać. Yy, poczytałem sobie ogółem, yy, wiem, że przez trzydzieści tysięcy odcinków mówiłem, że w końcu poczytam i w końcu poczytałem o tej grze. I wiem, że żeby zdobyć na przykład żółte serce z naszą ukochaną, to muszę iść na plażę od dziewiątej do którejś tam, chyba do szóstej bodajże. Ale nie wiem w jaki dzień tygodnia. Wydaje mi się, że to jest takie jakoś bardziej randomowe od momentu, w którym jej dam odpowiednią ilość rzeczy, które, wiecie, zawsze trzeba dawać im rzeczy, po prostu żeby nas lubili. Poza tym dowiedziałem się też, że żeby dostać się na tą, tą, na te pole śmieszne, które ma tam Carter, czyli ten, ten ksiądz, ten pastor, czy tam ktoś tam. Kurczę, no nie mogę wziąć tego bakłażana. To muszę iść w środę. W środę po prostu do niego i on powinien mieć teoretycznie otwarty. No zobaczymy, nie wiem, nie, nie, nie spotkałem się jeszcze. E, jedynie co bym chciał się jedynie sprawdzić tak przy okazji, to czy co robi ulepszona ta e, motyka? Nie, to jest kosa. Co robi ulepszona kosa? Bo tego jeszcze chyba nigdy w życiu nie sprawdzałem, a to może być ciekawe, nie? Bo jednak nie miałem nigdy takiej opcji za bardzo. No, kiedyś może sprawdzę, ale on podlał w ogóle dużo już. Sobie radzi chłopak, no ten śpi, wstawaj. Dobra, tutaj marchwie nam już pourastały, on trochę pozbierał, ale... Ale ja muszę troszeczkę powyrzucać na ziemię, bo po co nam marchew? Przecież nam pieniądze w ogóle są niepotrzebne. Dobrze, że mu udajesz y, otuchy, słowa otuchy troszeczkę. E, fajnie. Kurczę, przestań wyrzucać ten marchew, no. Mam dwadzieścia dziewięć tysięcy dwieście osiemdziesiąt osiem, zero drewna, bo ulepszamy dom. Kosy na razie nie mogę ulepszyć, siekiery jeszcze też na razie nie będę ulepszał. E, I poza tym chyba wszystko. Oni... U, cztery ma ze mną. <gasps> To jest chyba... Ja, jak ja ci nic nie daję nawet. Nie wiem, czemu on ma tyle ze mną, ale tak, trzeba będzie jeszcze z kurkami pogadać i z kuniem, żeby był też szczęśliwy dla nas jak najbardziej. Nie wiem, kiedy oni tam rosną, wiecie. Teoretycznie tą grę można by było zakończyć pierwszego roku, znaczy po prostu mieć wszystko już ogarnięte w tej grze. O to mi chodzi. Ale wiem, że ta gra się nie kończy na pierwszym roku, to można grać latami po prostu. Dosłownie, bo ta, tutaj można dorastać, tutaj y, później można mieć dzieci, ludzie umierają z tej wioski, ci starsi głównie, bo ci, ci młodzi to raczej chyba nie, wydaje mi się. Więc no ta gra jest dosyć długa, wiecie, jak na y, ośmiobitową grę, w której no nie można było zbyt dużo wcisnąć, to jestem pełen podziwu, bo naprawdę, naprawdę dużo jest tutaj ogarniętych spraw. Fajnie jakby jeszcze te skrzaty coś robiły, a nie na przykład spały przez pół dnia, to też by było miło.
E, wiem, że tylko marchew nam urośnie już. E, raczej nic nam już nie wyrośnie do końca jesieni, czyli trzeba będzie przeżyć całą zimę bez pieniędzy, ewentualnie chodzić po jaskiniach, do których mam, na, mam zamiar dojść. Oczywiście, bo muszę zdobyć sprzęty. Będę musiał sprawdzić jeszcze na internecie, na których poziomach są te sprzęty do zdobycia i jak najbardziej się po nie wybrać, bo na pewno nam się przydadzą po prostu lepsze, a może nawet nie będę musiał ulepszać, to też jest ta opcja i fajnie by było, ale nie wiem, nie wiem, nigdy jeszcze na przykład w, te, w tą grę grając, nigdy jeszcze nie udało mi się jej zdobyć tych rzeczy. Więc to może być dosyć ciekawa zagadka do rozwiązania kiedyś tam. Dobra, już zbiorę tego buraka, pozwól. I mamy skończone na dzisiaj. Oczywiście pójdziemy sobie, czy ja mam coś w plecaku? Chyba raczej nie mam. Tak, pusto. Trzeba pozbierać rzeczy, kwiatków już nie mam żadnych, mam jabłka na rozdanie i je sobie porozdajemy, bo i tak jestem bogaty w zasadzie, więc co za różnica. Miód też komuś damy, czemu by nie? Może jajko jakieś będę miał przy okazji, bo i tak idę w tą stronę. Cześć kurko, cześć kurko, cześć kurko. Co? Co to za czaszka? To znaczy, że ona jest chora, nie? Chyba, tak mi się wydaje. Albo po prostu mają za mało siana. sto procent mają za mało siana. Albo woda im potrzebna. Ale nie wiem jak to tam, może nie wiem, na przykład... Dobra, wiecie co zrobimy? Zaryzykuję, kupię raz jeszcze lekarstwo. Ostatnio nie pomogło, ale mam nadzieję, że tym razem pomoże przynajmniej chociaż troszeczkę, bo one kosztuje tysiąc, no to nie jest jeszcze dużo przy naszych zarobkach, ale jednak wydawanie tysiąca po raz kolejny niepotrzebnie jest głupotą zwyczajnie. Z tego co pamiętam, to ostatnio tu będąc kupowałem paszę, więc y, chyba raczej nie potrzebuję jej na razie. Więc tak pozostaniemy. Czy ja wysypałem ten koszyk? Wysypałem, fajnie. Idziemy wyleczyć naszą kurę, no chyba, że się nie da i na przykład y, kury żyją tylko po parę, parę dni. A to będzie wtedy smutne, bo będę musiał cały czas nazywać kurę tym samym imieniem. I teraz pytanie, już jest zdrowa. Eee, a to mogłem przeczytać i wy pewnie już będziecie mogli zobaczyć na poprzednim, będziecie, możecie sobie cofnąć odcinek i sprawdzić, czy była zdrowa, czy była chora. Ehm, no ja raczej już tego nie sprawdzę, na odcinku, obrabiając odcinek dopiero będę mógł sprawdzić. Ale to też jest żaden problem. Pozbieram sobie kwiatków tak, żeby mieć pełno e, i pójdę je po prostu porozdawać. Wiem, że muszę kilku osobom rozdać. E, na pewno chciałbym naszej ukochanej coś dać. Chciałbym Carterowi coś dać, Dagowi, żeby tam się dostać, może sklepikarzowi. E, może ten grzyb nie jest najlepszą opcją, żeby komuś dawać, ale na przykład, no, to dałem. E, możecie się nie blokować na sobie, proszę. <laughs> Chciałbym komuś dać, a nie wiem, kto to przyjmie. Pytanie, czy jest Carter u siebie? Jest. Proszę cię bardzo, masz tutaj um, liście, trawę, nie wiem co to jest. E, tutaj już wszedł e, ten, jak on tam ma. Co to jesteś? Doug. Duke. A nie, z Duke'em to już nawet nie musimy się ten kolegować za bardzo. Zamknięte. Czemu zamknięte macie? Dobra, pójdziemy szybko do Douga. O, o, Doug ma otwarte jak zwykle.
I damy ci e, pewnie jabłko jakieś? Nie, grzybka, proszę bardzo. Jesteś w porządku, wiesz o tym? E, w podzięce powiem ci, jak zrobić moje słynne cheese fondue, serowe fondue. Słyszałeś o tym? Ja bym chciał mieć jakiś długopis i kartkę. Zaraz wracam. No cóż, znalazłem już sobie jakiś tu długopis, jakiś sobie tutaj notesik i na szybciutko zanotujemy sobie, a wy to będziecie po prostu widzieć. Nie zapomnij tego! Składnik to tylko ser. Użyj noża, by go pokroić w spore plastry. Dobrze, dalej. A potem do garnka. Jak chcesz, żeby było lepsze, dodaj trochę soli lub wina. Pokochasz to. No i to tyle. To jest chyba najprostszy nasz przepis, jaki dostaliśmy. W zasadzie tylko sól e, bądź wino e, z dodatkiem sera. No to, to jest w zasadzie wszystko. Dobrze, skoro on nam dał przepis, to teoretycznie możemy wejść tutaj. Proszę tam nie wchodzić. Nie. Wydaje mi się, że tutaj możli, moglibyśmy tylko wtedy wejść, jak on, e, jakbyśmy byli z jego córką, żoną chciałem powiedzieć. Córką oczywiście, więc to chyba wszyscy, z którym chciałem cokolwiek dać. Um, chyba mojej kobiecie nie dałem nic w zasadzie, więc fajnie by było, jakbyśmy ją gdziekolwiek spotkali. Um, w ogóle od ludzi to jest nasz trzeci przepis, o dziwo, nie? E, więc muszę, jak się nie położę, to potwory po mnie przyjdą. O, fajnie. Kocham jesień, bo jest zawsze dużo jedzenia. Także dużo jem, wiesz? A ona w ogóle to właśnie to mówiła w ostatnim odcinku. To ja sprawdziłem, oczywiście. E, nie wiem, co mam teraz dokładnie zrobić, bo nie wiem, gdzie iść. E, nie ma tutaj ludzi praktycznie, z którymi chciałbym pogadać. Już jest szósta, więc będę musiał iść spać zaraz. Tu jest zamknięte. Oni, nie wiem, o której oni zamykają dokładnie. Ale w ogóle co jeszcze czytałem, co jest ciekawe, że e, skrzaty mają coś takiego, że mogą wysłać do mnie zaproszenie, jeżeli mnie bardzo lubią, na przyjęcie herbatkę. E, I fajnie jakbyśmy na nie poszli, gdybym wiedział o tym przyjęciu herbatce, e, jakoś tak wcześniej przynajmniej. O, cześć Karen, co tam słychać u ciebie? Cześć Maciexx, lubisz ocean? E, na razie. Ha, co ja mogę ci więcej powiedzieć? Idę spać. E, I co jedynie będę robić, to po prostu sprawdzać tutaj skrzynkę, nie? Wszystkiego najlepszego, nie, bi, nie pij zbyt dużo, doktor, kartka urodzinowa. Aha, no i jeszcze ten... Kto dał ten dźwięk tutaj do tego? Przecież to jest chore. Jest już dziewiąta, więc no zaraz muszę naprawdę iść spać. To jest koniec, ja jeszcze pogadajmy, poszczotkujmy go i spadajmy stąd. Fajnie jakbym kupił krowę, to by nam się bardzo przydało. No ale na razie no musimy poczekać. Cześć Drwalu, w ogóle ciągle tu siedzisz, więc... E, ale nie, już ci dawałem dzisiaj, więc y, nic ci nie dam. Jutro ci dam za to. Ciekawe, czy pracuję całą noc. Bo wiem, że on trzy dni będzie ulepszać mi mieszkanie, więc y, teoretycznie y, pierwszy dzień, tu jest drugi dzisiaj, więc jutro będę miał już skończone i będziemy mieli większe. Y, Siemasz, jak leci w pracy? E, e, przepraszam, chciałem cię uderzyć. Masz kwiatka. Dzięki ci, przyda mi się. A, nie ma za co, wiesz. Sprawdźmy sobie pogodę jutro słonecznie. Sprawdźmy sobie po ten e, święto dopiero pod koniec właśnie. Kalendarz, o. Kalendarz mi wypadł z głowy. Z deko. Mm, i tutaj chyba wszystko. Mówię, trzeba pozbierać co najwyżej te, te rzeczy, co urosły dzisiaj dosłownie. A, mogę w ogółem sprawdzić, ile zarobiłem. I zrobiłem prawie dziesięć tysięcy. No więc naprawdę, naprawdę sporo, jakby nie patrzeć, nie? E, cały czas mam dużo, dużo zarabiam. O, tyle się, tyle dobrze. I z tego się w zasadzie cieszę. I dlaczego wyrzuciłeś tą paprykę? Ja wiem, że ty dużo zarabiasz, ale e, bez przesady. Wiecie, co jestem ciekawy? Bo on... O, przepraszam, dałem mu bakłażana, no ale to też nic zresztą. Nie ma problemu. Przecież i tak bym... E, tak chcę was polubić. Może dlatego on ma taki wysoki ze mną poziom, bo mu cały czas coś daje przypadkiem. Też jest opcja. Dobra, ty ogarniesz chyba te bakłażany, chyba że pójdziesz spać, też jest taka opcja mała. I chyba nie mam już dzisiaj nikogo do podlewania. Aczkolwiek chyba już dzisiaj nie potrzebuję, bo te, te resztki, które mi tutaj zostaną, to po pierwsze raczej już nic nie urośnie, a po drugie, no, podlać mogę sam. I to zajmie mi dosłownie maksymalnie dziesięć minutek. No na tych zbiorach najbardziej, bo mam pełno takich miejsc, w których no ja sam nie zbiorę, a więc oni by mi się przydali, nie? Więc ludzi do zbiorów nam, nam potrzeba. Szkoda, że na przykład nie mogę im płacić. W ogóle kto jeszcze u mnie pracuje dzisiaj? U mnie pracuje dzisiaj jeszcze tylko... A nie mam podlewającego przez trzy dni i, podle... i tego, zbiorowego mam trzy dni jeszcze. To fajnie, w zasadzie fajnie. Co ja może tam pozbierać ładnie, pięknie. Ja sobie tutaj opyknę. Wszystko wysypię. Jabłka wezmę, do kieszeni schowam. Chyba to jest właśnie... O, dlaczego wyrzuciłeś? Mogłeś chociaż zjeść to jabłko, ale nie, ty wolałeś wyrzucić. Jabłko mogę zresztą dać tobie. Proszę cię bardzo. Jupi, jesteś super budum, dziękuję. A ten miód możemy sprzedać, spieniężyć, nie ma problemu żadnego. Pójdziemy na szybko do kurczaków. Do Gertrudy, Gerwazego i... Mam jajko. Hmm, mam jajko. Nie, nie chcę mieć na razie czterech kur. Chyba nie potrzebne mi są cztery. Póki co jeszcze te nie urosły. Um, o, czemu nie wziąłem nic? I, i Kevina. O, właśnie, te, tego kurczaka to zapomniałem. No ale no, jednak są. Nawet jeżeli zapomnę, to i tak będą tutaj gdzieś sobie nadal przesiadywać na grządce, bo sobie są bezpieczne, tak mi się przynajmniej wydaje, że są bezpieczne. Tutaj jeszcze nic nie podlane. Koń mi urósł, nie, on zawsze taki był chyba. Ten mój koń w ogóle stąd nie wychodzi, więc to jest smutne bardzo. Że ja tych zwierząt nie wypuszczam, ale boję się, że jak je wypuszczę, to o nich zapomnę i to jest ten problem. Więc tak, najpierw pójdźmy porozdawać rzeczy ludziom. Do Daga już nie muszę chodzić, ale przydałoby się pójść do mojej kobiety, która jest w szpitalu.
Chciałbym jedynie sprawdzić, czy mogę na przykład ser kupić. Jeżeli nie, to czy mogę zrobić ser? O, to jest pytanie. Proszę cię bardzo, piękny kwiatek dla ciebie, wspaniały prezent na serio dla mnie. Jasne. A wydaje mi się, że w jesień od nie pamiętam której do której mogę ją spotkać na plaży. No, dosłownie dzisiaj wam to mówiłem i zapomniałem dosłownie sam. To jest smutne. Proszę cię bardzo, miód, dziękuję, będę ci dłużny. Popuri, witaj Popuri. Mm, jak pytam Cartera, to nie udziela prostej odpowiedzi. A, ona coś się mnie zapytała i znowu już to ominąłem. Dlaczego nie czytam tych komunikatów, co oni do mnie mówią? Najgorzej na świecie. Wydaje mi się, że mam tyle rzeczy, żeby wam dać wszystkim po jednym. Więc proszę cię bardzo, dla każdego po jednym. No już chyba raczej nie mam. Bo mój geniusz jest tak wielki, że musiałem oczywiście wyrzucić jedną rzecz. A nie, mam jeszcze jabłko jedno. Świetnie, czy coś jeszcze mi zostało? Idealnie to jedno jabłko wyrzucone e, było w zasadzie e, niepotrzebne, więc nie ma dużej straty, tak mi się wydaje przynajmniej. I wiecie co zrobię? E, dzisiejszej nocy, o, przy okazji zbiorę sobie tą trawę, może się przydać. W ogóle trawa jest strasznie droga. Jeżeli na przykład zaczynacie tą grę e, i chcecie dosyć szybko zarobić, na przykład pierwszego dnia, to zbierajcie trawę i sprzedawajcie ją, bo naprawdę, naprawdę się opłaca. I to mówię poważnie, bo niektóre trawy kosztują po sto, więc to jest naprawdę dużo. A my na dzisiaj chyba skończyliśmy. Jedynie co mogę jeszcze zrobić, to podlać te kwiatki, których nie podlały moje skrzaty. Wydaje mi się, że tylko jeden skrzat nie dostał dzisiaj niczego, a to jest jeden z tych, co pracuje właśnie u mnie na roli. No jednak przydałoby mu się cokolwiek dać, nie? Chyba. Czekajcie, komuś... Wydaje mi się, że wszystkim dałem, ale mogę się mylić oczywiście, bo nie jestem jakimś tam wróżbitą Maciejem. E, więc w... przydałoby się komukolwiek dać jeszcze. Pomarańczowy sto procent dostał bakłażana. A no, a drugi dostał przecież jabłko, no to tak, obydwoje dostali coś. Chyba że dostał wczoraj tego bakłażana, też taka jest opcja. Nie pamiętam. Najgorzej na świecie. Dobra, czy tutaj jeszcze mam coś do podlania? E, tak, są. Czemu oni tak zostawiają te rzeczy? Tak bardzo dziwnie. Nie wiem dlaczego, no ale trudno się mówi. Dobrze, że ostatnio nie było huraganu żadnego, bo jakby nie patrzeć, huragan mógłby mi trochę zniszczyć plony, bym zarobił troszeczkę mniej niż zwykle. Ale to też wydaje mi się, że nie jest jakimś wielkim problemem. Wydaje mi się, że mogę iść spać na spokojnie. Jutro trzeba przejść do Cartera, bo em, na stronie było napisane, że w jesień. I jeszcze sprawdzę na szybko na stronie, co, co, co chodzi z tą scenką z kobietą moją. Dobrze, na spokojnie sobie sprawdziłem. Pierwsze co zrobimy, to sprawdzimy sobie pieniądze. Uj, uj, ile mam pieniążków, dużo.
I tak, w zasadzie zacznijmy od tego, że wszystko będzie się działo w środę w jesień. Drugą opcją jest taka, że, że trzeba iść od dziewiątej do y, którejś tam w środę na plażę, żeby spotkać się z Ellen, a dru-, pierwsza, druga, nie wiem, która już się pogubiłem w liczeniu, em, trzeba będzie w środę po prostu iść do księdza, który podobno, znaczy księdza, pastora, nie wiem, nazwijmy go pastorem, żeby nie było. Em, I y, powinien mieć otwarte drzwi, przez co będziemy mogli sobie tam wejść na spokojnie. Tak przynajmniej piszą na stronie. Ile w tym prawdy, nie wiem. Podobno wystarczy być z nim dobrymi przyjaciółmi. A wydaje mi się, że z nim jestem właśnie takim dobrym przyjacielem. Fajnie, jakbym w końcu ulepszył siekierę i mógł sobie tutaj ogarnąć całą tą farmę. Bo jednak jest tutaj straszny syf jeszcze. Ja używam jedną dziesiątą tej farmy. Fakt, że... O, super. Fakt, że później przydadzą nam się wszystkie skrzaty do pracy, że jeden będzie musiał robić to, drugi to, trzeci tamto. Będę musiał pewnie leki brać i cały czas będziemy siedzieć na farmie w zasadzie, żeby to wszystko ogarnąć. No ale cóż, tak wygląda życie na farmie i nie płaczę z tego za bardzo powodu. E, o tyle dobrze, że jeszcze dzisiaj zarobię. Wydaje mi się, że jeszcze do końca miesiąca możemy sporo, ale to sporo zarobić. No na marchwiach na pewno już nie. Ale nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło, nie? Zawsze można kiedyś, nie wiem, w przyszłym roku sobie zasadzić. E, pamiętam, że w styczniu będę musiał jakieś tam e, posadzić e, liście od tego Kaja, bodajże Kaj ma sklep, czy e, ktoś tam, nie pamiętam, ktoś na plaży ma, miał sklep otwarty. Dobra, resztę sobie ogarniecie. Ja sobie oczywiście tutaj pozbieram, bo jest poniedziałek, więc no raczej w tym odcinku nie pójdziemy sprawdzić e, tego, co tam piszą na stronie. Ale e, nie bójcie się, prawdopodobnie nie zapomnę. Mam dwa jajka i mam dwie kury już, kury szybko rosną, o dziwo. Um, I na razie znoszą takie... Wow, Maciej, masz dwie kury, które znoszą jajka co parę dni, a ty jeszcze wyrzucasz jajko na ziemię. To jest bardzo genialny pomysł. Dobra, ciebie podniesiemy, jesteś zadowolona, ciebie podniesiemy, jesteś zadowolona i ty tak samo. Jeszcze pójdziemy szybko do kunia. Yy, ale może przez tutaj, przez las pójdziemy do tego konia, żeby pozbierać przy okazji rzeczy trochę, porozdawać ludziom. Jestem ciekawy, co by się stało, jakbym komuś dał patyk. O, to jest wszystko. Dobra, zjedz to już. E, idź konia ogarnij. Du, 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 du. Witam państwa. Dzisiaj akurat mamy taki dzień, że w zasadzie nie muszę nic za dużo robić. Skrzaty ogarniają, ja sobie tylko mogę tutaj zwierzęta ogarnąć i chyba to będzie wszystko. Wydaje mi się, że to trzecie to nie jest sianie, a opieka nad zwierzętami. Wątpię, że siać muszą. Ale opiekować się zwierzętami już to by było trzy razy mądrzejsze. Sprawdzę na przykład skrzynkę, czy nie ma czegoś tam napisanego. Nie ma poczty. Dobrze, rozumiem, rozumiem, spokojnie. Pójdziemy sobie tylko do naszej... No może... A chociaż do sklepu mógłbym zajść, czemu by nie? Do sklepu, do, do naszego kolegi, żeby się też z nim zaprzyjaźnić. Proszę cię bardzo, masz grzybka.
Nie ma za co. Jakby co. Wróćmy do sklepu <laughs> jednak. Jednak pójdźmy do tego sklepu, zobaczę, co tu się dzieje. Cześć, Jeff. Na początku powinieneś kupić nasiona, wiesz? Nie martw się o stratę całej kasy, to się zwróci, wiem. Masz kwiatka. Dzięki, jesteś przyjazny. Masz na sprzedaż ser? Nie masz. E, co to jest? E, dumpling powder, czyli to jest jakiś tam proszek do pieczenia, czy coś tam. E, nie, nie chcę. Dzięki. Chciałem tylko sprawdzić, jak to się nazywa. Tu jest czekolada, olej, pewnie jakieś kakao. E, wygląda trochę jak kapeć. E, tu jakieś e, kulki ryżowe, czy coś tam i chleb. Tu nie mogę wyjść, prawda? Zamknięte. No cóż, takie życie. No ciekawe, czy kiedyś to będziesz miał otwarte zresztą. Ale wydaje mi się, że też, żeby to mieć otwarte, to musi jego córka mnie polubić i tym podobne, więc... No, dużo jest takich miejsc zresztą. No tutaj jeszcze te drzwi będą zamknięte, cześć. Ehm, to jest historia o normalnej rodzinie, matka, ojciec, razem jednak pewnego dnia. E, to już chyba czytałem z dziesięć razy. E, i, I oni musieli się nauczyć, że tego... Że nie można omijać słowa dev. Dev. Proszę cię bardzo, masz miód. Będziesz mi dłużny, otwórz mi drzwi w końcu, żebym mógł sobie tam wejść jeszcze tej jesieni i coś tam posprawdzać, czy nie masz ciekawego. Wam oczywiście porozdaję rzeczy. Ostatnio się tak przerzuciłem na bardziej rozdawanie, bo i tak tą farmę e, ogarniają mi, a ja pieniądze mam, więc no chyba raczej niczym się już nie muszę tam martwić za bardzo, tak mi się przynajmniej wydaje. Mam jeszcze jeden e, liść, jedną trawę. Komu by ją dać teraz, to jest pytanie. Ko, kto zasłużył na trawę, żeby dostać trawę? Nikt nie zasłużył. Wy dostaniecie, o właśnie. E, ty masz ze mną cztery serca, no ale dobra. Zobaczymy, co się stanie, jak będziesz miał pięć ze mną. Dzięki, to jest super budum. Bo on ma naprawdę sporo z nami. Nie wiem, jak tam w ogóle skrzaty teraz. Po trzy, po dwa, trzy, dwa, dwa, trzy. Pomarańczowy spadło mu serce. Ojojo. Jednak mu nie dałem czegoś. Albo dałem mu ten bakłażan i to mu się podobało. Też jest taka opcja. E, I gdyby nie fakt, że nie mam podlanej kompletnie tutaj ziemi, to bym poszedł spać już. No ale no niestety moje skrzaty się nie sprawdzają. A tu źle się podlało, o dziwo. No ale czasem tak bywa, źle stanąłem, niestety. I muszę stawać jak? Ehm, w ten sposób, dobrze, trzy na trzy. Plus poboczne, dobra, czyli muszę tu stanąć sobie, o. Możesz nie podlewać tego, co ja podlewam, proszę ciebie. Ty jesteś czerwonym i nie wiem, jak się nazywasz kompletnie. Ale zresztą ja nie wiem, jak się żaden z was nazywa. Dobra, tu jeszcze sobie podlejemy mu, pomożemy. I chyba wszystko. Mam nadzieję, że tam resztę ogarnąłeś. Skrzacie, którego imienia nie znam. Mam sporo kamieni, ale tylko po to, żeby po prostu zrobić sobie z nich jakieś barierki czy coś tam. No nie będę ich na razie niszczył, nie? Jak mi zaczną przeszkadzać, to zniszczę zwyczajnie. Wydaje mi się, że możemy iść na spokojnie spać i to jest chyba czwarty dzień, więc jutro już zobaczymy. Siema, jak ci leci w pracy? A bardzo dobrze ci powiem. Jutro będzie padać, więc nie będę musiał podlewać, o tyle dobrze. I chyba jutro się kończą skrzaty, to jest pierwsza rzecz. Po druga, e, druga rzecz, czy tam po drugie, że chyba będę już chatę powiększoną.
A po trzecie trochę zarobię. Tak, mam większą mieszkanie. Mam stół dla czterech osób, ale jem i tak zawsze sam. Zarobiłem około trzech tysięcy, tylko to mało. E, skrzaty jeszcze dzisiaj pracują, ale ten podlewający jest po prostu dzisiaj niepotrzebny. I będę mógł zrobić tu już sobie chyba kuchnię. E, I to chyba wszystko. Tutaj ładnie, ale ten dom teraz ładnie wygląda, nie? Wszystko sobie kiedyś tam rozbuduję, ale to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że odcineczek wam się spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę. Poza tym komentujcie, subskrybujcie. No i cześć.